Mali piłkarze z Radomska zwyciężyli w halowym turnieju Szczer-Gol, który w sobotę rozegrano w Szczercowie. Była to już trzecia edycja tej coraz popularniejszej imprezy, w której udział biorą chłopcy i dziewczęta z rocznika 2003 i młodszych. W szczercowskiej hali od rana panował gwar, a emocji na boisku było nie mniej niż w dorosłej piłce.
Kolejna sobota, kolejny sportowy weekend. Jakby nie było, no dzisiaj mamy tutaj maluchów, jest to no, radość sama. No. Ciarki mi przechodzą na myśl o tych wszystkich tutaj dzieciakach. To jest coś chyba najpiękniejszego, ta radość. Ja się nie spotkałem tydzień temu na turnieju, który tutaj był, z takim dopingiem. To było coś niesamowitego.
W zawodach wystartowało tym razem 10 drużyn, które podzielono na dwie grupy. Wśród nich znalazły się trzy drużyny Astorii Szczerców. Niestety sobota nie była dobrym dniem dla naszych piłkarzy i piłkarek. W oglądanym właśnie meczu o siódme miejsce Astoria druga przegrała z Konkordią Piotrków, choć ambicji naszym zawodnikom odmówić nie sposób.
Trenuję już od 2 tygodni. We wtorki raz chodzę na tańce i raz trenuję. W czwartki też są treningi i w soboty.
Masz dużo zajęć poza szkołą.
No,
I jak sobie radzisz? Co jest lepsze, piłka czy taniec?
dobrze. Obydwa.
Dzisiaj grałaś z chłopakami w drużynie, szło ci całkiem nieźle, ale nie udało się zająć dobrego miejsca.
No tak.
Co się stało? Co poszło nie tak?
Drużyny były po prostu lepsze z innych miejscowości.
A kto cię namówił na to, żeby przychodzić na treningi?
Sam.
Masz tutaj wielu kolegów?
No.
A jak często trenujecie?
Tak 3 razy w tygodniu.
Wolisz stać na bramce, czy raczej grać w piłkę w środku pola?
Wola. No.
A który z dorosłych piłkarzy jest twoim idolem?
Lewandowski, Błaszczykowski, Messi.
A dlaczego ta trójka akurat? Opowiedz o nich coś.
Bo fajnie bramki strzelają i są dobrzy.
Jak dorośniesz, będziesz grał tak jak oni?
Chyba tak.
Ile razy można kopać w piłkę?
No dużo, ale nigdy mi się to nie znudzi.
Na jakiej pozycji grasz?
Na różnych, ale tak na bardziej to na ataku chciałbym.
A jak będziesz duży, to chciałbyś też być piłkarzem?
Piłkarzem. Też
W jakiej drużynie?
Barcelonie.
Teraz grałem na prawej pomocy. W ogóle chciałem iść na bramę, ale
To może jak dorośniesz, będziesz zawodowym bramkarzem.
no.
Kto z bramkarzy jest najlepszy?
Tytoń.
Jak mogliśmy usłyszeć, młodzież mierzy dość wysoko i trzymamy kciuki za osiągnięcie celów. Wracamy do sobotniego turnieju. Przed nami mecz o piąte miejsce, w którym Astoria potykała się z Unią Sulmierzyce. Mecz mógł się podobać, nie brakowało zaangażowania po obu stronach.
Nasze drużyny nie stanęły w tym roku na podium, ale mieliśmy trofeum indywidualne. Broniący w drużynie Astorii Patryk Siekierski uznany został najlepszym bramkarzem turnieju.
Starałem się, ostatnio miałem złamane kilka rzeczy, żeby się starałem, mało brakowało, żebym nie przyjechał, no bo...
Ale udało się. Od jak dawna grasz w piłkę nożną?
Od 6 lat.
Od zawsze stałeś na bramce, czy to przyszło trochę później ta decyzja, żeby zostać bramkarzem?
No, żeby zostać bramkarzem, to chyba rok temu albo dwa, no półtora roku temu zostałem bramkarzem, bo tak to byłem najpierw obrońcą, później pomocnikiem i teraz wyszło, że jestem bramkarzem.
I tak już zostanie, czy jeszcze planujesz jakieś zmiany?
No chcę się poćwiczyć trochę na ataku, bo mi jak na razie nieźle idzie, ale jeszcze chciałbym ćwiczyć, bo chciałbym być na wszystkim dobry.
A piłka nożna to jest to, co chciałbyś robić w przyszłości?
No chciałbym bardzo, ale też mam kilka różnych innych zajęć.
Jeśli Patryk wybierze piłkę nożną, z pewnością będzie mógł zasilić szeregi dorosłej Astorii. Praca z młodzieżą traktowana jest w tym klubie bardzo poważnie.
Pierwszą rzeczą jest takie, żeby dziecko zawsze wyszło zadowolone z treningu. No nie zawsze to się da, tak? No, nieraz jest przegrany, nieraz wygrany. Ale ważne jest, żeby te dzieci wracały do nas. Jeżeli on nawet wyjdzie nieraz popłakany, nieraz potuczony, a to noga, a to nos, a to w przeponę dostanie, oddechu nie można zabrać, ale on wraca. Wraca na trening, widać, że jest zadowolony. To jest właśnie ta cała... Najważniejsze, żeby tu mieć. No, my mamy w Szczercowie taką sytuację, że no, bierzemy wszystkich, jakich mamy dzieci, tak? Przyjeżdżają do nas dzieci z Ruśca, z Kluk, są też z Chociwia, z Restarzewa, czyli okolice tutaj ogarniamy. Znaczy, taki był plan, mówię, przede wszystkim przy naborze tych dzieciaków, żeby stworzyć tą taką silną drużynę na ten czas, na późniejsze. No jak wiemy, że Astoria nam tutaj, pierwsza drużyna oczywiście wysoko stoi w tabeli, no i musi mieć następców, tak?
Turniej wygrała drużyna z Radomska, wyprzedzając Włókniarza Moszczenicę i Stal Niewiadów. Zwycięzcom gratulujemy, a naszym piłkarzom życzymy miejsca na podium w kolejnych zawodach.